Cześć, cześć kochani, witamy tutaj w filmiku. Dzisiaj rozpakowaliśmy sobie gazetę. Okazało się, że tam były dwie gazety, ale my teraz te gazety, te dwie co dostaliśmy, mieliśmy mieć jedną, dostaliśmy trzy, a te dwie co schowaliśmy, to będzie na kiedy indziej. Bo teraz przerabiamy sierpień 2000, a tu mamy obecnie, tutaj jest gazeta z maja 2000, a my przerabiamy obecnie sierpień 2000. No i tu mamy Popcorn, magazyn dla młodzieży, Popcorn. Ciekawe, czy będzie tych 6 posterów. Ciekawe, czy będą te dwa plakaty. No tu mamy Popcorn Songbook. Dobra. To więc ja sobie teraz obejrzę tą gazetkę i zobaczymy, czy są plakaty. Michał Wiśniewski w gazecie. No niestety plakatów w tej gazecie nie ma. Ale tu mamy Michała Wiśniewskiego z zespołem Ich Troje. To była gazeta na maj 2000. Jeszcze coś wam pokażę. Christina Aguilera. No. Nie wiem, czy ja to dobrze czytam. Nieśmiały parciuch. No. W sumie te dwie rzeczy chciałem wam pokazać w tej gazecie. No niestety tych 6 posterów nie mamy. Dwóch plakatów też nie ma. Ale gazeta na maj jest z Gabrielem Fleszarem. Pokażę jeszcze jego. Proszę. Gabriel Fleszar. Jest w pierwszej ręki chłopak z gitarą. Gabriel Fleszar. Wokalistą roku.
Jaki by był dobry kartoflak, ale za dużo prądu.
No. Tam mama, jakby coś, to mama coś mówi. No to więc, kochani, to jest małe taki malutkie pokazanie tej gazetki. A już jutro z koleżanką jadę do Katowic, więc filmiki z Katowic będą. Pozdrawiam, do zobaczenia, miłego dnia. Pa, pa.